Dzień dobry, to jest program Rozmowa przy Szklance Wody. Dzisiaj moimi gośćmi są panie z Rady Programowej Wschowskiego Kongresu Kobiet, pani Renata Chilarska, pani Urszula Chudak oraz pani Hanna Knaflewska-Walkowiak.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
Cieszę się, że przyjęły panie nasze zaproszenie. Drugi Kongres Kobiet odbył się ponad już 2 tygodnie. Jest więc chyba dobry czas na to, żeby podsumować to, co się wydarzyło w sobotę, w ostatnią sobotę wrześniową. Czy czytały Panie komentarze internautów, które pojawiły się przy medialnych informacjach o drugim Wschowskim Kongresie Kobiet?
Przyznaję, że nie czytałam. Dlatego, że po pierwszym kongresie kobiet razem z koleżankami tak próbowałyśmy przeanalizować. To był pierwszy kongres, chciałyśmy zobaczyć, jakie problemy dotyczą naszego rejonu, naszego powiatu, naszych kobiet żyjących na tym terenie. I pod tym kątem zastanawiałyśmy się, jak zaakcentować takie działania w tym drugim kongresie. I myślę, że to, co wymyśliłyśmy już we wrześniu ubiegłego roku, zrealizowałyśmy. Ale czy komuś to się podobało, czy nie, to już pozostawiam osobom, które były na tym kongresie, a liczę, że trzeci kongres będzie jeszcze liczniejszy.
No ja muszę też powiedzieć, że nie czytałam komentarzy, ponieważ dla mnie wiarygodnymi opiniami są opinie ludzi, z którymi rozmawiam, kobiet, które spotykam, które były lub które nie były na kongresie, które mówią o swoich problemach, oceniają kongres. Nie czytam anonimowych komentarzy na internecie. Dla mnie ukrywanie się anonimowe jest niemiarodajną żadną opinią.
Chociaż muszę Pani powiedzieć, że Pani Urszula Chudak zawsze się podpisuje i...
Tak. Tak,
No ale to jest wyjątek.
<laughs>
Ula.
Gdyby się wszyscy podpisywali, ja bym wtedy czytała i ja bym mogła dyskutować. Dla mnie miarodajną opinią właśnie o kongresie, na temat kongresu są rozmowy z kobietami, z niektórymi też panami, którzy byli na kongresie lub też mają ochotę, bo wyrazili ochotę być na następnym kongresie.
A ja odpowiadam tak, czytałam, nie tylko czytałam, również odpowiadałam, podpisując się z imienia i nazwiska, ponieważ od początku do końca biorę odpowiedzialność za to, co myślę, co piszę.
No właśnie.
I powiem tak, jakie było moje wrażenie po tych komentarzach. Myślę, fajne, dlatego że wzbudzał bardzo skrajne emocje, czyli był taki, jak mówi biblista, nie bądź letni, bądź zimny albo gorący. W moim odczuciu ten kongres był gorący i dlatego bardzo się cieszę, że właśnie takie emocje wzbudzał i jak powiedziała koleżanka, bardzo cenię sobie opinię, właśnie, bo każdy ma prawo powiedzieć, jak to odbiera nasze doświadczenie życiowe, nasz wiek, nasze siwe włosy, bo pod tą farbą mam siwe włosy, nie pozwala na to, by być optymistką, że hurra, będą mnie wszyscy chwalili.
Wyrazić opinię.
Nie ma takiej możliwości. W domu są 4 osoby, nieraz także trudno osiągnąć konsensus. Tutaj była porażająca ilość, może nie, no porażająca to przesadziłam, ale może tego zdania bym nie wypowiedziała przed Kongresem Lubuskim, ale dzisiaj je powiem. Patrzyłam na Lubuski Kongres, zrobiłam porównanie. Porównywalna frekwencja, porównywalni paneliści, nieporównywalne są inne rzeczy, siły i środki.
My trzy w żaden sposób nie możemy równać się z potencjałem Urzędu Marszałkowskiego. I to tyle tytułem pańskiego pytania.
Zanim przejdę do drugiego pytania, pomimo tego, że pani tutaj mówi, że tych środków jest trochę mniej, albo są one nieporównywalne, to jednak udało się paniom, i wydaje mi się, że to jest dosyć ważne i takie widoczne. Udało się paniom zainteresować media, nie tylko lokalne, ale pojawiły się tutaj.
W tym miejscu muszę, panie redaktorze, proszę mi pozwolić, muszę powiedzieć kapelusz z głowy przed państwem.
Mhm.
Informowaliście na bieżąco, informowaliście naprawdę bardzo rzetelnie. My bez tego byśmy po prostu sobie nie dały rady. Jeżeli pan mówi o mediach, faktycznie było TVP Info i pierwszy program Polskiego Radia. Myślę, że to świadczy o randze imprezy.
Ale to jest doświadczenie po pierwszym kongresie.
To się nie bierze znikąd. To
Oczywiście.
Myślę, tak, bo w momencie, kiedy
się nie bierze znikąd.
Uczymy się.
tworzyłyśmy pierwszy kongres, no to koleżanki miały doświadczenia uczestnicząc w podobnych imprezach. Chciałyśmy to przełożyć na nasz grunt, a wiadomo, są całkiem inne i środki, i ludzie, mentalność. Więc myślę, że kolejne kongresy będą troszeczkę zalepiały te nieścisłości, które wynikają już po tych, które się odbyły, a będą wysuwały na plan jakieś priorytety, które będziemy chciały w dalszym ciągu je tutaj pokazywać, czy rozmawiać, czy zachęcać.
A wie pan, co dla mnie było najpiękniejszą laurką? To znaczy tak, bardzo oczekiwaliśmy, bo do piątku wiedziałam, że pani marszałek Polak będzie. Prosiła o przygotowanie możliwości prezentacji. Rano przyjeżdża jej ekipa, dosyć liczna ekipa i mówi: pani Ulu, pani marszałek prosiła panią przeprosić, ma 40 stopni gorączki, nie pojawi się. Było mi bardzo smutno, ale poniedziałkowy telefon właśnie od jej pracownic. Pani Ulu, pani marszałek powiedziała mi dzisiaj tak w gabinecie: czuję się tak, jakbym nie była na naszym lubuskim kongresie. Myślę, że to utożsamianie się było po prostu super.
Jeszcze wrócimy na chwilę do tych uwag komentatorów. Rzeczywiście większość to były anonimowe komentarze, ale one się dzieliły na dwa rodzaje. Pierwsze to takie, które zazwyczaj spotykają imprezy wschowskie, czyli cóż z tego, że cokolwiek się tutaj dzieje, skoro Wschowa więdnie, bo <laughs> tego rodzaju były komentarze, że brakuje tutaj pracy, że młodzi ludzie nie chcą tutaj wracać, bo Wschowa nie jest atrakcyjna. Kongres Kobiet miał na celu zapełnić tę lukę?
Oczywiście. Powiem złośliwie.
O nie lukę pracy.
Nie, tak.
Nie, oczywiście chciałyśmy...
<laughs> Ale ja mam tutaj odpowiedź bardzo dobrą.
Tak, proszę.
Ja z Kongresu Kobiet, z Femki, z magazynu Kobiet Myślących, ja przeczytam, dlaczego ja się zaangażowałam i jaki był cel naszego kongresu. Celem kongresu jest wielka zmiana mentalności. I to jest podstawą, to znaczy zrozumienie, że powinnyśmy być równe mężczyznom jako żony, partnerki, pracownice, obywatelki, szefowe. I to chyba jest jednym z głównych celów, zmiana mentalności i to zaczyna nasz kongres coś takiego właśnie robić. To jest podstawa.
A jeżeli chodzi o miejsca pracy, to faktycznie zapewniłyśmy 3 miejsca pracy na 4 miesiące. Tobie, tobie i tobie.
Bo to, przecież to nie jest celem kongresu. Przedsiębiorcy tworzą miejsca pracy, nie kongres, nie Festiwal Muzyki Królewskiej, nie jakieś tam inne stowarzyszenie. No, to jest taka zwykła złośliwość.
Tak? A jeżeli, no nie można mówić, że kongres ma coś załatwić. Kongres ma zmusić kobiety do aktywności, no bo przecież przede wszystkim jednym, tak jak tu jest napisane, jednym z celów jest wspieranie rozwoju intelektualnego mieszkanek całego powiatu wschowskiego, podnoszenie ich świadomości na temat praw kobiet, no i na temat poszanowania ich godności. A wtedy wiele się zmieni, wtedy nie będą młodzi ludzie uciekali, będą chcieli zostać. To zależy tylko od mieszkańców Wschowy. Tego nie załatwi nikt, nie załatwi żaden włodarz miasta, nie załatwi żadna instytucja.
Panie redaktorze, a może warto taki kongres robić po to, by te 4 godziny panie były razem, by czegoś ciekawego wysłuchały, by pięknej muzyki wysłuchały, by potem razem na koniec tańczyły razem, by nawet dobrze zjeść. I tak sobie myślę, przypomina mi się tutaj, co napisałam na Państwa portalu. Podeszła do mnie na zakończenie kongresu pani, która mogłaby z powodzeniem być moją mamą i mówi tak: Pani Ulu, jak ja pani bardzo dziękuję, że pani mnie zaprosiła na ten kongres. Ja w życiu nie widziałam artysty prawdziwego w rzeczywistości. Ja nigdy nie słyszałam tylu ciekawych rzeczy, a jak mam w domu, to lepiej nie będę mówiła. I choćby dlatego, dla usłyszenia czegoś takiego warto ten kongres robić. I będzie trzeci, czwarty, piąty, choć ja już jestem bardzo w wieku, ja na złość ZUS-owi, bo podobno przy 100 latach on daje 100% emerytury, więc ja na złość ZUS-owi będę dalej trwała i będę robiła kongresy z moimi cudownymi koleżankami.
Jak dożyjemy.
Ale po nas będą kolejne kobiety, które też mają pomysły, które może mają inną wizję prowadzenia takiego spotkania i mam nadzieję, że będzie się to dalej toczyło, bo to uważam, że jeżeli jest zaproszenie, są plakaty, są rozmowy, są wywiady, jakieś konferencje, na których mówi się o jakichś uroczystościach czy spotkaniach, to o czym we Wschowie możemy się podzielić z mieszkańcami, to tylko od tego mieszkańca zależy, czy on to wybierze, czy nie.
Oczywiście.
Tak, i czy się zjawi.
Pod jednym warunkiem, że chce
Tak, że chce,
Tak.
uczestniczyć w życiu tego miasta.
że wyjdzie.
I wtedy, to słuchajcie, myśmy tak ogromną kampanię reklamową zrobiły w wielu mediach centralnych, lokalnych, jak już mówiłam, tak,
W prywatnych rozmowach przede wszystkim.
Ale
mało tego, Hania stała w piątek na ulicy z orkiestrą, po prostu zapraszała najbardziej orkiestra.
starałam się tańczyć, żeby było atrakcyjnie.
Tak, tak, o tańcu jeszcze powiem, o tańcu One Billion Rising. Ale do czego zmierzam, że jeżeli ktoś chciał, to po prostu mógł być w tym dniu. Ale już wręczając ulotki i zaproszenie, widziałyśmy, kto jest na tak, a kto z dystansem. Czyli jeżeli ta osoba tak przyjmowała, to prawdopodobnie jej nie było z nami w tym dniu.
Ale też ten nasz kongres ma być inspiracją dla pań, żeby realizowały własne ambicje, własne plany zawodowe. I jeżeli chociaż kilka, dwie, trzy osoby zainspiruje do tego, żeby zacząć działać i realizować własne ambicje, własne zamierzenia, własne plany zawodowe, to jest naprawdę już sukces.
Pojawiła się też taka uwaga, że zabrakło żon przedstawicieli lokalnych samorządów.
No, gdybym ja była żoną jakiegoś przedstawiciela, bym na pewno przyszła.
Mój mąż był, więc <laughs> tak.
Za żony nie możemy odpowiadać. A ja mam jeszcze taki...
Żona pana Chilarskiego była, że tak powiem.
Tak, właśnie, właśnie. Ja mam nawet taki pomysł.
A za resztę, no trudno, zaproszenia były.
Miałam taki pomysł nawet... Mam taki pomysł, że nawet, żeby, może tu koleżanki zaakceptują go, że może zaprosimy do jednego z paneli kiedyś wszystkie pierwsze damy Wschowy. Niech opowiedzą, jak to być żoną burmistrza. I może to będzie ciekawe. Zobaczymy.
I była jeszcze taka uwaga, że brakuje postulatów pokongresowych, postulatów lub uwag, które kongres wypracował i które kieruje na przykład do lokalnych kobiet, czy do kobiet zamieszkujących lokalne, na przykład powiat.
Haniu, to się przyznaj.
Tak,
Posypuję głowę.
Małyśmy napisane.
mamy postulaty, musimy się zebrać, usiąść, weźmiemy jeszcze kilka pań, przedyskutujemy.
Tak.
Jednym z tych postulatów, bo no temat, drugi raz wypłynął temat przemocy, było to, że do samorządowców wyślemy postulaty. Jednym z nich będzie, żeby wspierały samorządy organizacje i inicjatywy obywatelskie, które będą zmierzały do tego, żeby wspierać rodziny dotknięte przemocą. I drugi, no społeczeństwo nam się starzeje, to zresztą było widać też po kongresie, żeby wspierać instytucje, organizacje i stowarzyszenia, które będą poprawiały jakość życia seniorów i seniorek.
Świetnie.
Także to na pewno do samorządowców skierujemy jako Rada Programowa.
Tak, tak. I miałyśmy, Haniu, zabrakło nam czasu i taka piękna muzyka na koniec, że po prostu zapomniałyśmy.
Mamy te postulaty, ale zrobiło się takie zamieszanie.
Ale my <laughs> tak.
A mamy, bo ale zbierzemy kilka kobiet, te, które wiemy, że były, i wtedy pod tym się podpiszemy, wyślemy do samorządów naszych.
Nawet chcąc jakiś uwag od uczestniczek, rozłożyłyśmy kartki z długopisami, żeby były zapisywane postulaty, bo to są nasze na razie przemyślenia.
Co chcą usłyszeć w przyszłym roku?
Tak, co?
No, jeden bardzo ważny postulat został spełniony, może nie wysunięty, ale został spełniony. Jak Państwo wiecie, wysunęłam ten problem poczęstunku dla wszystkich. To zmaterializowało się w czasie kongresu. Byliśmy przygotowane na podjęcie 300 osób. Podjęliśmy około 200, także panie brały jeszcze na wynos ze sobą, więc nie było źle. W każdym razie nie było to łatwo, a dlatego to się udało, ponieważ zaangażowałyśmy 3 panie, które stały w Łysinach przy kuchni. 2 dni ugotowały i po prostu zrobiłyśmy. Ja od początku myślałam o tym, by pani minister, pani senator jadła razem z nami, by każda z pań miała tą możliwość podejścia do niej i porozmawiania. Była taka możliwość, bo tak, bo pani minister jest tam dzięki nam, a nie my dzięki niej tam.
I skorzystano.
Dzięki niej tutaj. I tak się odbyło. Także postulat nie tylko jeden wysunięto, ale zrealizowano.
Hasło tegorocznego kongresu brzmiało: wiedza, aktywność, samorealizacja.
Jak należało je rozumieć? To miała być zachęta do tego, aby właśnie zdobywać wiedzę, samorealizować się, być aktywnym, czy też pokazanie osób, które w ten sposób funkcjonują, w ten sposób się realizują.
Ja myślę, że właśnie najbardziej i najlepiej jest na przykładach. Panie panelistki, które występowały, były tego namacalnym dowodem. To może chciałabyś, Haniu, uzupełnić?
Ale myślą Panie, że to jest zachęcające, że kobiety, które oglądają, przyglądają się takim kobietom, które osiągnęły jakiś sukces w swoim życiu, że to je zachęca?
Osiągnęły.
Spotykacie się Panie z takimi...
Tak, ja myślę, że to jest budujące.
Mhm.
Na przykład konkretną wiedzę przekazała minister Kozłowska-Rajewicz. Ona przekazała konkretną wiedzę, fakty, jak wygląda życie w rodzinie, jak wygląda partnerstwo w rodzinie. I wiele kobiet było tym zaskoczone, że jak wiele czasu mężczyzna poświęca sobie, jak niewiele czasu poświęca kobieta. One były zaskoczone tym. Przy samorealizacji, moi Państwo, można się samorealizować mając lat 20 parę, jak Martyna Handke, która jest szalona na punkcie tańca.
Bo która z nas to liczy? Żadna.
Ona taniec uwielbia, ona zresztą w tym kierunku zdobyła wykształcenie, ona prowadzi zajęcia tego typu, ale także można w wieku 60 paru lat, tak jak cheerleaderki z Leszna, realizować swoje pasje. I to jest samorealizacja, która daje przyjemność naprawdę i w momencie, kiedy się ma 20 lat i kiedy ma się 60, nie ma granicy. Jestem dowodem tego, że życie nie kończy się po 50.
Ja też jestem tego dowodem, mam 62 lata.
A ja miałam przyjemność brać udział w jednym z paneli, gdzie właśnie ja się dzieliłam swoją wiedzą, doświadczeniem, samorealizacją, bo gdyby życie mnie nie zmusiło w 2000 roku, kiedy walczyłam o szkołę, próbować pozyskiwania środków czy środków finansowych na działalność placówki, czy działać na rzecz stowarzyszeń, to na pewno też siedziałabym z boku i słuchała, jak to wygląda.
Przyznaj się.
Natomiast tutaj miałam tą ogromną satysfakcję podzielić się, że przetrwałam to wszystko. Też jestem matką, też mam małe dzieci, też mam pracę zawodową, a jednak znajduję czas, żeby jeszcze dodatkowo pracować na rzecz swojego środowiska i dzielić się z tą wiedzą, moimi umiejętnościami z innymi osobami, które chcą założyć stowarzyszenia, które chcą pisać projekty, więc myślę, że jest ta szansa, jeżeli ktoś chce, to na pewno znajdzie w każdej tej dziedzinie coś, co jego zachwyci.
I to wtedy nie jest ciężarem, tylko przyjemnością.
Na przykład pani
Przyjemnością.
senator też powiedziała, przyjeżdżam do Was prosto z Warszawy, wyjechałam w poniedziałek z domu, ma małe dzieci, a jednak, czyli ona była tym żywym dowodem, że jak się bardzo chce, to po prostu się zrobi. I myślę, że o to właśnie chodziło. Myśmy pod tym kątem zapraszały panie panelistki.
Pani Kozłowska-Rajewicz mówiła właśnie o tym, o czym przed chwilą wspomniała pani Hanna, czyli o tym, że mężczyźni w domu pracują dużo, dużo mniej niż kobiety. Tygodniowo to wychodzi według badań, że mężczyźni poświęcają czas na pracę w domu 9 godzin, kobiety 31. To w przeciągu roku naprawdę zbiera się bardzo dużo godzin. Czy panie spotykają się z takimi kobietami na terenie powiatu wschowskiego, które mówią, chętnie byśmy się zaangażowały, ale niestety mamy tyle obowiązków, że ani nie mamy na to czasu, przychodzi wieczór, właściwie jedyne, o czym marzymy, to tylko, żeby się położyć spać.
Koleżanka Hania mówiła o mentalności, mi się przypomniało coś takiego. Jest bardzo aktywna sołtyska, pani sołtys, bo ja wolę tej formy używać, w Starych Drzewcach. Ona z nami uczestniczy, ona przywozi kilka pań zawsze. I mówi, ja mówię, Ilonka, proszę więcej. Ona mówi, Ula, nie mogę. Prosiłam kilka pań, one po prostu chętnie młode by poszły. Mężowie nie chcą zastąpić je w domu, nie chcą puścić. Jeżeli ona wie, że wróci do domu, a mąż nadmuchany będzie siedział, nie będzie to dla niej rozrywką. Czyli tu nie tylko chodzi o to, by mąż pomagał, ale by duchowo wsparł. Powiedziałby, słuchaj, idź, możesz iść, baw się dobrze. I tu myślę, że o to faktycznie chodzi.
Tak, i walczmy o tą zmianę mentalności, bo naprawdę kobiety miały przyjechać Osowa Sień, przecież miały przyjechać Łęgoń, Tylewice miały przyjechać.
Tylewice.
Kobiety zostały w domu, bo muszą okna umyć, muszą wyprać, muszą wyprasować. Przecież
Ale czy to nie powinno być jedno z zadań takiego kongresu kobiet, żeby
tak.
Ale my realizujemy, panie redaktorze, przecież nie ma nic gorszego dla organizatorów, kiedy sala świeci pustkami.
jakoś...
Nie ma gorszej sprawy i dlatego my o to najbardziej zawsze drżymy. I myśmy naprawdę zapraszały, chodziły, prosiły. Zawsze ktoś tam ma coś innego, ważniejszego. Ale były już pewne osoby, które mówiły, że nie będą, ale były.
Ale już są zmiany.
Czyli tak.
Są zmiany. Powoli zaczyna się zmieniać.
Z tego by wynikało, że kobiety chcą być aktywne, tylko trzeba zmieniać mentalność mężczyzn, tak?
Tak.
Tak.
<laughs>
Kobiet troszeczkę, mężczyzn bardzo dużo.
Nie tylko.
No w każdym razie nie było tak, żeby nie było pań, było po prostu porównywalne do Zielonej Góry, więc myślę sobie tak, że my zawsze możemy liczyć na panie ze Sławy. One karnie się wstawiają, są, także kongres będzie rósł w siłę. Tego jestem po prostu pewna.
Teraz w ostatnią sobotę miał miejsce Lubuski Kongres Kobiet.
Tak.
Tam wśród panelistek między innymi wystąpiła Wanda Nowicka, która mówiła o tym, że potrzebne są kobiety w polityce. Czy panie jako Rada Programowa też myślą w takich kategoriach, że na przykład w lokalnej polityce potrzebne są kobiety, na przykład kobietom potrzebna jest kobieta burmistrzyni lub kobieta starościna?
Ja panu powiem tak, że skoro pan już wspomniał temat Lubuskiego Kongresu, muszę tutaj też powiedzieć, że zaznaczyłyśmy bardzo mocno swoją obecność z wielu względów. Pierwsza, myślę, i bardzo znacząca, to była taka sprawa, że byłyśmy w 1/3 stanowiłyśmy frekwencję. Byłyśmy powitane przez prowadzących zupełnie sympatycznie.
Po prostu odnotowano naszą obecność, bo również ja byłam poproszona o to, by podsumować naszą wschowską aktywność i powiedziałam bardzo krótko to, że my we Wschowie jesteśmy bardzo aktywne. Takie hasło obowiązuje na ten rok: szkoda czasu, aby tracić czas. A odpowiedziałam to słowami wiersza Anny Wojdeckiej. Życie jest jak autostrada, pełna aut przeróżnej klasy. Zatrzymać się nie wypada, bo wypadniesz z trasy. A my, wschowskie kobiety, z trasy zwanej ojczyzną, pracą zawodową, społeczną, po prostu nie chcemy wypaść i nie wypadniemy. I mało tego, powiedziałam, że nie tracimy czasu, robimy już przygotowania, trwają do trzeciego kongresu i zaprosiłam wszystkich obecnych na trzeci kongres do Wschowy, zapewniając ich, że przyjmiemy ich iście po królewsku, bo jak można inaczej w mieście królewskim? Po królewsku po prostu.
Ale odpowiadając na pytanie, to ja dopiero po 50 latach doszłam do tego, że warto. Ja zawsze byłam kobietą aktywną, zawsze włączałam się w wiele działań społecznych, a po 50 latach zrozumiałam, że jeżeli nie ma kobiet w polityce, to one nie mają prawa głosu. To one muszą siedzieć na drugim miejscu. No chociażby teraz, jeżeli pracuję jako radna, to ja rozumiem, że wiele decyzji zależy także od tych kobiet w takiej małej, lokalnej polityce. I naprawdę można wiele decyzji przeforsować, do wielu rzeczy nakłonić, tych czasami opornych panów, ale musi być kobieta w polityce. Jeżeli kobiety nie ma, to ona wtedy nie istnieje, bo to politycy podejmują decyzje. To nie społeczeństwo, to politycy podejmują wszelkiego rodzaju decyzje. Jeżeli tam nie ma kobiet, jeżeli one nie będą wyrażać własnego zdania, one nie będą miały żadnych praw wtedy. I wszystko podporządkuje się męskiemu punktowi widzenia.
Będą panie startowały w następnych wyborach samorządowych do Rady Miejskiej?
Tak, ja wyraziłam taki akces, tak.
Jeszcze ona jest zadeklarowana.
Ja będę i będę walczyć o tą kulturę, co nie wszystkim się podoba, ale trudno, kultura zawsze była dofinansowywana. O kulturę, o to, żeby poprawić standard życia osobom, które są osobom niepełnosprawnym, właściwie dzieciom niepełnosprawnym. Będę walczyła o to, żeby matki, które mają dzieci niepełnosprawne, miały większy komfort życia. Zresztą to jest jednym z osiągnięć Kongresu Kobiet, bo pensje, te zasiłki, które są przeznaczane dla kobiet mających dzieci niepełnosprawne, z roku na rok rosną. W 2015 roku ma to być średnia, nie średnia, najniższa płaca krajowa, a dotychczas było 100 parę złotych. A kobieta nie może, mając dziecko niepełnosprawne, nie może podjąć pracy. A to jest bardzo ważne. No niestety ja długie lata w Brennie latem przebywałam. No i to, co mnie zawsze uderzało, tam był ośrodek Rawicz dla inwalidów i tam zawsze były dwa turnusy dla dzieci niepełnosprawnych. Małe, większe, do 18 roku życia. I zawsze widziałam tylko matki z wózkami. Jak rozmawiałam z nimi, to się okazało, no niestety mąż odszedł, nie wytrzymał presji. Dla mnie to było przerażające.
Dlatego tym kobietom naprawdę należy się wielki szacunek i należy im pomóc w miarę możliwości.
Właśnie jeden z blogerów też zarzucił, że zamieszczając zdjęcie po naszym kongresie, że w rzędzie pierwszym same męskie władze, ale z tego co wiem, bloger, który reprezentuje konkretną formację, też wystawia mężczyznę. Tak, czyli tak pisze się co innego, mówi się co innego.
No ale panowie muszą usłyszeć, czego kobiety chcą i muszą panowie usłyszeć, i władze muszą usłyszeć, czego kobiety oczekują, co ich interesuje, jakie problemy.
Wystawia mężczyznę na burmistrza. Nie, to prawda, ale chodziło o to, że tak złośliwie to było potraktowane, że władze męskie na kongresie kobiet, ale z tego wynika, że gdyby chcieli ci ludzie kobietę, dokładnie, tak.
To mógł wystawić kobietę, byłaby kobieta. Niech ten pan wystawi kobietę.
Z tego co wiem, już jest cały czas mężczyzna wystawiony i nawet przoduje w rankingach. Ranking biorę tutaj w cudzysłów.
To jeszcze zapytam o posła Józefa Zycha, bo on też trochę kontrowersji wzbudził.
Tak, emocje wzbudził.
Tak, wzbudził emocje.
Terminu.
Głosował <laughs> 2 dni chyba przed kongresem, a może dzień przed Wschowskim Kongresem.
To dobrze, w myśl zasady biblijnej. Piątek to było dzień głosowania tej ustawy.
Tak, zagłosował za zaostrzeniem ustawy antyaborcyjnej. Gdyby panie miały tę wiedzę wcześniej, zaprosiłyby panie posła Józefa Zycha, czy zrezygnowały z jego usług?
Zaprosiły.
To znaczy ja...
Niech posłucha, co kobiety mają do powiedzenia.
Tak.
Wiele kobiet, wtedy od wielu kobiet by usłyszał, że nie ma racji. A to jest spotkanie twarzą w twarz, usłyszenie argumentów zupełnie inną rzeczą niż spojrzenie na ustawę, przeczytanie i daleko od społeczeństwa.
Jeżeli chodzi o zapraszanie parlamentarzystów, na mnie spadł ten obowiązek. Wysłałam wszystkim parlamentarzystom naszego okręgu zaproszenia, prosząc w mailu, by do 10 września potwierdzili obecność względnie nieobecność. Proszę sobie, ponieważ musiałam przygotować scenariusz prowadzącemu. Nikt nie potwierdził, tylko pewnie dwoje parlamentarzystów odpisało: nie mogę, będę w tym dniu gdzieś indziej. W każdym razie mam do wszystkich komórki, telefony komórkowe i zaczęłam wydzwaniać tonem nieznoszącym sprzeciwu, ponowiłam zaproszenie. Więc proszę posłuchać, jakie miałam odpowiedzi. Pani poseł Rafalska, przepraszam pani Ulu, będę w tym dniu w Barcelonie. Trudno. Kolejny telefon do pani poseł Bożenny Bukiewicz. Nie mogę, bardzo panią przepraszam, pani Ulu, będę w Genewie. Dzwonię do posła Wątora, do Zielonej Góry. Bardzo żałuję pani Ulu, będę w Pekinie, znaczy w Chinach. Już całkiem, po prostu było mi bardzo przykro, bałam się kolejnych telefonów wykonywać, ale jeszcze, myślę, został poseł ze Wschowy, na pewno mi nie odmówi, dzwonię, wymusiłam obecność, obiecał, nie był. Dzwonię do pana marszałka Zycha. Panie marszałku, bardzo będzie nam przyjemnie, jeżeli pan będzie z nami w tym dniu. Będę, pani Ulu, jest troszeczkę komplikacji, a to dlatego, że w piątek są obrady, a wieczorem jestem w TVP Info. Myślałam, że to może jest wymówka. Sprawdzam, oglądam Forum jest marszałek. Jestem w stałym kontakcie z jego kierowcą. Mirek, jesteś w Warszawie? Tak, Ula, jestem, czekam pod studiem. Jak tylko skończyła się audycja, pan marszałek wsiadł, jechał ileś godzin do Zielonej Góry, po krótkim wypoczynku był u nas z nami kobietami. Mimo nie najmłodszy, bo jest najstarszy z naszych parlamentarzystów. Więc teraz proszę powiedzieć, czy należało mu się to, co otrzymał od naszych... Po prostu ja rozgrzeszam tych ludzi, którzy oceniali go bardzo krytycznie. Po prostu nie wiedzieli kuchni tych zaprosin. Ja ją znam. Ja w tej chwili musiałam to jasno powiedzieć. I zaprosimy kolejny raz wszystkich parlamentarzystów.
Rozumiem innymi słowy, że panie wybierają wariant rozmawiamy ze wszystkimi, nikogo nie bojkotujemy.
Absolutnie tak.
Mhm.
Tak, bo sprawy rodzinne, sprawy kobiet za nic mają barwy polityczne. I lewica, i prawica, i centrum ma te same problemy. Choć różne na nie spojrzenie, to oczywiste, to wynika z idei partii.
To na koniec zapytam, jest taka idea, rozmawialiśmy z panią Urszulą Chudak przed programem, aby taniec, który niesie taką treść przeciwko przemocy wobec kobiet, był zatańczony tutaj we Wschowie.
Przemocy, tak. Tak, ja słyszałam o tym tańcu i miałyśmy okazję zatańczyć wszystkie kongresowiczki na zakończenie Lubuskiego Kongresu. Jest to piękne, energetyczne. Okazuje się, sprawdziłam troszeczkę w internecie, 200 krajów to się włączyło, w tym Polska, 25 miast, w tym Zielona Góra, już tańczyły 14 lutego, a impulsem takim było pytanie pani pełnomocnik, pani Ulu, Wschowa dołączy. Cóż ja miałam powiedzieć? Jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. I marzy mi się bardzo, by w pierwszym rzędzie właśnie tańczyły władze, panowie, bo to nie chodzi o to, że tylko kobiety mają tańczyć ci, którzy nie zgadzają się z przemocą wobec kobiet. Wcale nie jest tak, że akurat nie jesteśmy oazą szczęśliwości, we Wschowie nie ma przemocy, czy w powiecie. Jest, nieraz bardzo zakamuflowana. Jest, może taka nieraz nie fizyczna, a słowna, a ona więcej boli. Wiemy my wszyscy. Myślę, że się słuchacze też ze mną zgodzą.
Gdyby znalazły się osoby, które chciałyby podjąć tę inicjatywę, to miałoby się zgłaszać do pani?
Absolutnie nie umywam rąk.
Mhm.
Do nas, do nas.
Do pani, dobrze.
I myślę, że zabrzmi ten One Billion Rising. Po prostu Wschowa będzie 26 miastem, które dołączy.
To tego paniom życzę. Zresztą sobie też, mieszkańcom Wschowy.
Przyjdzie pan, będzie pan z nami tańczył?
Czy ja jedno zdanie na koniec?
Będzie pan z nami tańczył, panie redaktorze?
Znaczy, ja mam problem z tańcem, ale wezmę udział, oczywiście.
Dobrze, dobrze. Ale nie ma pan problemu z nogami? Nie ma pan problemu z nogami. Ktoś tam ma problem ze śpiewem, może melorecytować. Jak się bardzo chce, to po prostu można.
Pani Hanna jeszcze, tak.
Ulotka od pani marszałek i napisała zdanie, z którym ja się utożsamiam. Wierzmy w siebie i nigdy nie zapominajmy o swojej wartości. I dodaję, że jedynie niesłuszna w kobietach jest rzecz, jedyna rzecz to jest to, że zapomina, ile ona jest warta. Moje panie, wierzmy w siebie i wierzmy w to, że jesteśmy naprawdę wiele warte.
I bądźcie z nami na kolejnych kongresach. A przekonacie się o tym, a jeżeli nie jesteście przekonane, to my wam wskażemy, paneliści wskażą drogę, jak do tego dojść.
Czyli zapraszamy wszystkie panie
Jak to mówi pan Wojciech Cejrowski, proszę, proszę z tym aparatem kamerowym bliżej. Mamy wpisy bardzo sympatyczne uczestniczek, które były do Lubuskiej Księgi.
uczestnicze.
Zostanie w naszym archiwum.
Ja potwierdzam Pani słowa. Moimi gośćmi były dzisiaj trzy aktywne, przedsiębiorcze, istotne kobiety w powiecie wschowskim. Pani Renata Chilarska, pani Urszula Chudak i pani Hanna Knaflewska-Walkowiak.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy za tą laurkę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu za tą laurkę.
Dziękujemy.
Podwójnie ważna to wyszła z ust mężczyzny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.